Dzień dobry. Chcę powiedzieć, że jestem w mojej pracowni, w której jest bardzo wiele różnego typu artefaktów kultury. I powiem szczerze, że ja osobiście odnajduję się tu wspaniale. Natomiast myślę, że współczesny człowiek w zalewie wielu sensów, znaczeń, no może się trochę pogubić. No bo tak naprawdę, żyjemy w świecie pełnym bardzo, bardzo dużej ilości informacji. To wszystko się na siebie nakłada. Tak naprawdę bardzo potrzebujemy tych, którzy mogą nam pomóc to powiązać wszystko, dokonać syntezy, zrozumieć, jeszcze zrobić to ciekawie. Kiedyś na wyspie Mykonos opiłem taką wazę. Wazę przedstawiającą Hermesa. Dlatego, że Hermes moim zdaniem jest jednym z najważniejszych bogów. Dlaczego? Dlatego, że on według mitologii pomagał ludziom rozumieć. On tłumaczył to, co mówili bogowie, co mówiły boginie, przekładał to no po prostu na język człowieka. I my we współczesnym świecie bardzo potrzebujemy takich Hermesów i powiem szczerze, że mamy takiego Hermesa, jest nim Harari. Harari, który wydał nową książkę Niepowstrzymani, jak przejęliśmy władzę nad światem. Książkę, która teoretycznie jest stworzona z myślą o młodszych czytelnikach, ale tak naprawdę jest tak fascynująca, że niezależnie od metryki każdy będzie po prostu zachwycony czytając właśnie tę książkę. Dlaczego? Dlatego, że nie tylko znajdziemy w niej wiedzę, ale także znajdziemy genialne sposoby jej powiązania. Dzięki niej myślę, że się zbliżymy do rozumienia i to tak serio do rozumienia. Rzeczywistości, tej, która jest teraz, i tego wszystkiego, co doprowadziło nas do punktu, w którym my jesteśmy jako ludzkość, jednocześnie każdy z nas. Ta książka, co też ważne, jest wspaniale ilustrowana, i to wszystko składa się na to, że ona daje takie poczucie imersji. Naprawdę zanurzamy się w nią i mamy poczucie wow. Wiecie, ja powiem szczerze, że to jest istota. Każdego edukatora, tego co on robi, każdej edukatorki, nie tylko przekazywać wiedzę, ale przede wszystkim stymulować, żeby tę wiedzę chcieć zdobyć po prostu. I tak naprawdę my wszyscy, edukatorzy i edukatorki, wcale nie musimy być nauczycielami i nauczycielkami. Możemy być po prostu bardzo zaangażowanymi rodzicami, na przykład, żeby pomóc naszym dzieciom rozumieć. My wszyscy tak naprawdę. Siłą rzeczy potrzebujemy sami jak najwięcej rozumieć, żeby pomóc rozumieć to innym. Więc jakby to nie chodzi tylko o przekazywanie wiedzy, ale chodzi o to, żeby robić to ciekawie i naprawdę stymulować do tego, żeby wiedzieć więcej, chcieć wiedzieć więcej i co najważniejsze, to wszystko wiązać. Ja mam tutaj w ogóle przed sobą komiks kaczor Uwaga, no to, znaczy to nie jest kaczor, może to jest gigant, ale Wiecie, kacze opowieści na pewno kojarzymy, więc to jest w tym uniwersum. I to jest takie genialne stwierdzenie. Uwaga. Umysł nie składa się tylko z informacji zaczerpniętych z książek. Jest owocem całego życia, spotkań, odkryć, zainteresowań, niespodziewanych zdarzeń i jeszcze podróży, przeprowadzek i całej tej nieskończoności szczegółów i zmiennych, które wpływają na człowieka. Żeby rozumieć, to właśnie trzeba mieć ten klej. Nie same fakty, tylko właśnie klej, który to wszystko łączy. Harari. Daje nam klej naprawdę super, hiper glue. Uwielbiam go, uwielbiam to, że jest właśnie tym Hermesem i pozwala nam rozumieć, i robi to jeszcze tak bardzo ciekawie, więc myślę, że nie jak przyjęliśmy, już się tutaj Ziemia wstrząsa władzy nad światem. Myślę, że to jest po prostu lektura obowiązkowa dla nas wszystkich i taka, do której będziemy wracać nieustannie. Pozdrowienia.